Pani Ewa w swojej pracowni Arcytwór z sercem tworzy obrazy, rysunki, ilustracje, które przenoszą odbiorców w dziecięcy świat natury.
Drogie dzieci, jako miasto Katowice jesteśmy bardzo dumni z tego, że mamy pośród nas artystów, także takich jak pani Ewa. To były pierwsze, myślę, brawa dla pani Ewy, tak.
Przede wszystkim chciałabym podziękować bardzo bibliotece za to, że mogę mieć tutaj wystawę. Z różnych powodów. Między innymi dlatego, że ja kiedyś pracowałam w bibliotece, wprawdzie nie w tym mieście, ale w Tychach. Pracowałam 8 lat i bardzo miło wspominam ten czas. Uważam, że wszystko i każdy człowiek, i każda istota na ziemi ma w sobie coś pięknego i coś dobrego. Ja tego właśnie piękna we wszystkim i we wszystkich szukam. I tytuł wystawy to też jest Ciche Szczęście. Ludzie się lubią temu przyglądać, więc tutaj na każdym filmie jestem ja, tak? Przyznając wasze pytania. <laughs> To ja maluję, tak? Słuchajcie.
A ile już pani lat rysuje?
Chyba odkąd zaczęłam trzymać ołówek w ręce, to rysuję.
A ile masz lat?
Mam 36 lat.
Tak jak moja mama. I moja.
No więc właściwie można powiedzieć, że całe życie rysuję.
A moja mama.